Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku <clears throat> mamy cywilizację szóstą. Eee... A, to, to można założyć miasto od razu na dzień dobry. No to zakładamy. <clears throat> Eee... Przez tydzień za darmochę można sobie przypisać do konta um, i grać. Prezent dość cenny, prezent od Epic Games, nie wiem, czy wspomniałem o tym. Coś wyprodukujmy, coś, coś chyba wyprodukujmy. Zwiadowcę, dobra, zwiadowcę. A panowie raczej proszę, proszę wejść i bronić miasta. Póki co. Eee... Cóż e, chciałem powiedzieć, jak zwykle raczej tutaj e, gra jest e, na tyle skomplikowana, że no trzeba troszeczkę bardziej umieć w, grać w tego typu gry. Hodowla zwierząt? Nie. O, co by to... No tak jak widać, e, kiedy muszę myśleć nad e, ważnymi sprawami, to wtedy jakoś tak nie umiem się skupić na, na mówieniu. Także e, były pewne problemy z otrzymaniem gry, tym razem e, no, przypisanie na przypisywaniu do, do konta Epic Games troszeczkę się zacięło, dostało lekkiej czkawki po kilkunastu próbach, w końcu się udało. Nie wiem, czy to ma znaczenie. Prawdopodobnie w, w tej chwili już nie, bo, bo, bo te czkawki zwykle są na samym początku. Ale gdyby, gdyby, to u mnie pomogło dodanie gry do tych ulubionych, tam takie serduszko z boku jest, obok pobierz i ja sobie je kliknąłem i wtedy jakoś tak zgrabniej poszło to dodawanie. I tak, i grę już mam, natomiast pobieranie szybciutko, ponieważ gra zresztą jest dużo lżejsza, jeżeli chodzi o przestrzeń dyskową niż G T A, także spokojnie udało się to wszystko pobrać. Eee, jaka jednostka bez rozkazu? Uuu, aż dziewięć tur, no kochani, dobra, to wy idziecie na zwiady.
Póki nie mam zwiadowców. Pozostaje mi tylko powiedzieć, że no, należy grę pobrać w ciągu tygodnia do następnego czwartku. To jest mój film, wersja trzecia, bo jak się okazuje, gdybyście planowali zrobić jakiś, jakieś zagrajmy w cywilizację, to początkowa sekwencja jest chroniona prawem autorskim i dlatego nie można jej tak sobie umieszczać. Znaczy można sobie umieścić, ale wtedy ewentualne dochody, których no ja i tak nie mam, ale ewentualne dochody z reklam pobiera sobie twórca te, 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 tego filmiku. No i cóż, no to by było wszystko. Myślę, że, że gra warta uwagi na pewno. To znaczy kto? Wy? A, dobra. I no cóż, to tyle. Dzięki za oglądanie. Będziemy wyczekiwać, co następne, co następne. Ja też <laughs> właściwie to czekałem trochę z taką obawą, czy nie będzie to na przykład gra, którą już mam, bo, bo aczkolwiek duża część gier, które mam, była gdzieś tam kiedyś przez kogoś podarowana, ale to i owo jednak też i kupiłem, więc no rozumiem mieszane uczucia posiadaczy Cywilizacji sześć, którzy no, weszli w jej posiadanie metodą nabycia <laughs> za ciężkie pieniądze. Rozumiem, miałem podobnie przy Wiedźminie trzecim, którego w końcu zdecydowałem się kupić po latach. A nadal nie był tani, kosztował ponad stówę, ale tak się zdarzyło, że po mniej więcej tygodniu nagle jego cena spadła drastycznie, zaczął kosztować, zależy oczywiście gdzie, ale w okolicach czterdziestu sześćdziesięciu złotych. No, zrobiło mi się trochę hmm, łyso. Tak, no ale cóż, jest jak jest, grę pobieramy i cieszymy się jej posiadaniem. A to już wszystko. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.